Cześć! Chcielibyśmy się podzielić trzema ćwiczeniami, które są najlepsze na dolną część brzucha i jednocześnie powiedzieć Ci, jaka jest najlepsza metoda na spalenie tkanki tłuszczowej z tych okolic. Jeżeli nie wiesz, kim jesteśmy, to jest Paulina, moja żona, ja nazywam się Michał Bieńko, jesteśmy założycielami programu budowy sylwetki Hollywood, w środku którego przeprowadziliśmy ponad czternaście tysięcy metamorfoz. Istnieje bardzo dużo różnych informacji w internecie, większość z nich jest fałszywa, dlatego tworzymy to wideo po to, żebyś wiedziała, co jest prawda, a co fałszem. Więc zaczynamy. Przede wszystkim, co jest fałszem? Nie istnieje coś takiego jak częściowe spalanie tkanki tłuszczowej. To, że zrobisz tysiąc powtórzeń unoszenia nóg leżąc, nie wpłynie w żadnym stopniu na to, że spalisz stąd tkankę tłuszczową. Dlatego po pierwsze musisz być świadoma, że coś takiego nie istnieje. Dlatego nie kupuj żadnych pasów neoprenowych, nie bierz żadne suplementy, które niby tam powodują, że spalamy stąd tłuszcz, ani nie ufaj żadnym treningom, które są właśnie na to wyprofilowane. Coś takiego nie istnieje. Tkanka tłuszczowa się spala równomiernie z całego Twojego organizmu. Natomiast co nie zmienia faktu, że powinnaś trenować właśnie dolną część partii brzucha. Bo zobacz, e, dlaczego u kobiet bardzo często się zbiera ta tkanka tłuszczowa? Najczęściej mamy problem w tych właśnie częściach, prawda? Z czego to wynika? Z tego, że kobieta e, nosi dziecko, prawda, w odpowiednim wieku i dlatego to dziecko również potrzebuje takiej energii zapasowej. W sytuacji, jeżeli by matka nie miała dostępu do jedzenia, to ta tkanka tłuszczowa w razie czego tutaj jest. I organizm kobiety zawsze przez całe życie i przez następne kilkadziesiąt wieków e, będzie zawsze magazynował tą tkankę tłuszczową w tych okolicach, dlatego wszystko, czego potrzebujesz, to cierpliwość, żebyś zaufała procesowi i żebyś stopniowo redukowała tą tkankę tłuszczową. Więc zaczniemy sobie od takiego najlepszego ćwiczenia na dolną część partii brzucha, a jest to unoszenie nóg leżąc. I teraz zobaczmy, o co w tym tak naprawdę chodzi. Jeżeli chodzi o to podstawowe ćwiczenie, to wygląda ono w ten sposób, że kładziesz się na ziemi, następnie ręce wkładasz pomiędzy pośladki, pod pośladkami, prostujesz sobie nogi. I teraz poproszę Cię, Paula, żebyś zrobiła tak z pięć razy unoszenie nóg leżąc w zły sposób. Ok? I teraz zobacz, w jaki jest zły sposób. Przede wszystkim odkładanie nóg na ziemię. Jeżeli odkładasz nogi na ziemię za każdym razem, to powodujesz, że głównie aktywujesz te części e, Twoich nóg. Dlatego przede wszystkim musisz pamiętać o tym, żeby nogi nie dotykały właśnie ziemi. Dobra? Drugi błąd, jaki tutaj możesz zaobserwować, jest taki, jeżeli Paula by była wygięta jak banan tutaj. Ten organizm powinien być tutaj właśnie, ten kręgosłup powinien być taki wciśnięty bardziej w ziemię i powinniśmy się skupić na tym, żeby fajnie aktywować tą dolną część e, brzucha. I teraz, żebyś miała świadomość, Twój brzuch, czyli ta Twoja dolna część brzucha będzie najefektywniej pracowała pomiędzy e, tymi, e, w tym zakresie ruchu. Czyli zobacz, w momencie, kiedy Paula podnosi biodra, prawda? Czyli w momencie, kiedy te biodra się unoszą, to wtedy pracuje tak naprawdę najbardziej dolna część mięśni brzucha. Jeżeli dasz nogi bardziej do przodu albo bardziej do tyłu, to tak naprawdę będziesz aktywowała trochę inne części brzucha, a to jest najważniejsze, ok? Więc jak wykonujesz ćwiczenie i na przykład jest Ci ciężko, możesz ugiąć kolana sobie tutaj, ale skupiasz się tylko i wyłącznie na tym, żeby właśnie te biodra podwijać. To jest najważniejsze. Im bardziej będziesz prostowała, tym będzie Ci ciężej, a im bardziej będziesz kolana zginać, tym będzie Ci łatwiej. Dodatkowo w momencie, kiedy przyciągasz te nogi, powinnaś robić wydech, a w momencie, kiedy właśnie opuszczasz, brać wdech. Jaki zakres powtórzeń? dziesięć dwanaście jest optymalnym. Ilość serii są to cztery serie. To ćwiczenie możesz wykonywać dwa razy w tygodniu. Od tego ćwiczenia wychodzi wiele wariantów, że można robić to ćwiczenie pojedynczo, prawda? Raz jedna noga, raz druga noga, ale tak naprawdę to unoszenie, co przed chwilą zrobiliśmy, było najważniejsze. Teraz, Paula, poproszę Cię, żebyś się przekręciła na deskę, ok? Więc dolna część brzucha pracuje wtedy, kiedy my zginamy tak jakby te biodra pod siebie. Teraz to ćwiczenie jest tak naprawdę na całą część właśnie brzucha, ale również na dolną część. Dlatego pokażę Ci, jak dokładnie robić, bo to niby jest proste ćwiczenie, ale mało która osoba potrafi zrobić to prawidłowo, dobra? Więc od czego zaczynamy sobie? Jakie są błędy? Więc pokaż, Paula, jak robi się błędnie to ćwiczenie. Czyli na przykład pośladki są w górze. Zobacz, jeżeli Twoje pośladki są w górze, no to oczywiście, prawda, że coś jest nie tak. Natomiast jeżeli w drugą stronę będzie i również tutaj wygięte, co wiele osób właśnie popełnia ten błąd, również robimy sobie dużą szkodę. Dlatego powinnaś być mniej więcej w jednej linii tutaj. Co jest pierwszy, kolejny element jest to, że kręgosłup powinien być prosty, prawda? Kręgosłup powinien być prosty, a nie jakoś zgięty. To jest bardzo istotne. I to, co również niesamowicie jest istotne, to to, że biodra powinny być ściągnięte pod siebie. Czyli tak jakbyś chciała je wciągnąć pod siebie, tak jak zrobiła tutaj Paula, i również troszeczkę plecy o właśnie opuszczone. I to, co jest bardzo istotne, musisz napinać pośladki przez cały czas w momencie robienia deski i musisz napinać brzuch również w tym momencie, więc podczas całej deski niezbędne jest to, żebyś miała spięte pośladki, spięty brzuch, wciągnięte te pośladki, dzięki czemu właśnie masz, e, jesteś w stanie fajnie zaaktywować tą również dolną część mięśni brzucha. Ile dasz radę wytrzymać? Osoby, które wytrzymują dwie minuty, a są osobami początkującymi, w większości przypadków robią to źle, bo nie jest problem przekłamać deskę, wystarczy, że się trochę wygnie albo przegnie. Natomiast jeżeli potrafisz dobrze ją wykonać, gwarantuję Ci, że czterdzieści sekund i masz dosyć. Trzecie ćwiczenie, które również bardzo fajnie wpływa na dolną część Mięśni brzucha to jest trochę ćwiczenie izometryczne, bo to jest trochę połączenie pierwszego i drugiego, które właśnie jest bardzo fajne również na ogólne wzmocnienie. Więc teraz, Paula, wykonaj proszę podpór przodem. I to, co zrobimy sobie, prawda, to również być może widziałaś to ćwiczenie. Przyjmij proszę, wejdź, zejdź z kolan, o właśnie. Więc mamy pozycję wyjściową. I teraz zobacz, co się dzieje. Teraz mamy deskę, ok? Nie na łokciach, ale mamy na prostych ramionach, ale to jest generalnie deska. Również brzuch bardzo mocno pracuje. To, co robimy, to powoli lewą nogę przyciągamy do lewego łokcia, przytrzymujemy na chwilę i cofamy do tyłu. I znowu powoli przyciągamy prawą nogę do prawego łokcia, zatrzymujemy na chwilę i powoli opuszczamy. I teraz zobacz, co jest istotne. Paula, jak możesz, to rób sobie w międzyczasie. Co jest istotne przy tym ćwiczeniu? Jak widzimy, kręgosłup, nie, pośladki nie, nie odchodzą gdzieś tam do góry, tylko są cały czas w tej samej płaszczyźnie i dodatkowo my się staramy tutaj podwijać te biodra w momencie, kiedy przyciągasz te kolana do łokcia. Również, jak widzisz, to jest ćwiczenie, gdzie wykonujesz najpierw jedną nogę, później drugą nogę, dlatego jeżeli masz na przykład w planie treningowym napisane trzy serie po dziesięć powtórzeń, oznacza, że masz do zrobienia dwadzieścia tych powtórzeń. To jest jedno z lepszych ćwiczeń, które powinnaś wykonywać, bo w ciągu jednej serii spalasz dwa razy więcej kalorii, z uwagi na to, że robisz dwa razy więcej powtórzeń, to spowoduje, że będziesz również dodatkowo spalała więcej kalorii i więcej tkanki tłuszczowej. Więc to jest, to są trzy ćwiczenia, które możesz na stałe wprowadzić do swojego programu treningowego. Natomiast ważne jest to, żebyś nie robiła brzucha zbyt często, bo jeżeli będziesz go ćwiczyła zbyt często, to wtedy nie będzie on się należycie regenerował i będziesz miała problemy z tym, że nie będziesz widziała swojego progresu. Więc koniecznie pamiętaj, że nie chodzi o to, żebyś robiła masę ćwiczeń na dolną część brzucha, żebyś kupowała jakieś pasy, żebyś, nie wiem, żebyś chodziła do sauny. To nie wpływa w żaden sposób na spalanie tkanki tłuszczowej. Na spalenie tłuszczu wpływa przede wszystkim dieta, ale również trening i te ćwiczenia bardzo dobrze będą wzmacniać właśnie Twój, twój organizm. Pamiętaj, że bardzo ważny również jest plan treningowy. Musisz wiedzieć, co będziesz trenowała każdego dnia, każdego tygodnia i musisz również mieć rozplanowaną wizję planu treningowego za trzy miesiące od teraz. To jest bardzo, bardzo istotne, jeżeli chcesz zbudować bardzo atrakcyjną sylwetkę, którą zachowasz na całe życie. Bo wiele osób robi formę na wakacje i później po wakacjach tyje jeszcze bardziej. Mało osób jest w stanie schudnąć raz na zawsze. Więc jeżeli to Cię interesuje, serdecznie zapraszamy Cię do naszego programu, gdzie możesz przeczytać więcej na stronie w w w kropka program hollywood kropka p l. Tam znajdziesz wszystkie informacje, jeżeli chcesz dokonać ostatecznej metamorfozy swojej sylwetki. Jeżeli dowiedziałaś się czegoś nowego, jeżeli to wideo było dla Ciebie przydatne, bardzo proszę Cię o udostępnienie, polajkowanie czy cokolwiek. E, dużo, przesyłamy dużo energii, pozytywnych emocji i do zobaczenia na następnym wideo.